Witam wszystkich w sobotę. Jest dzisiaj 6 kwietnia, godzina za 10 siódma. I standardowo jak sobota, to jedziemy na giełdę do Kłodzka. Poszukiwacz skarbów, antyków i staroci Danek się kłania. I standardowo zobaczymy, co uda nam się kupić, co będzie ciekawego, co zobaczymy. Do Kłodzka mam 20 minut drogi i jedziemy, zobaczymy, co będzie ciekawego. Będę na miejscu, włączę się, nagramy. Dojechaliśmy na giełdę. Tutaj wszyscy już są rozstawieni. W aucie pokazywało, że jest 10,5 stopnia. Dzisiaj ma być niby 20. Zobaczymy, jak to będzie. No idziemy szukać skarbów, antyków, staroci i wszystkiego. Tu już przed giełdą też się wystawili. Zaraz tam obejrzymy. No i standardowo jak w sobotę na giełdzie w Kłodzku. Przez kasę kupiłem bilet 2,50 i wchodzimy. Zobaczymy, co fajnego będzie. Do kasy, po bilet. Dobre. Cześć. Cześć. Bilet kupiony, 2,50.
Dawaj, dawaj. Nie otwieraj mi aż tego obusa. Pierwszy dawaj szklany.
Jaka cena tego?
Dwie stówy.
A ten talerz? Zastal, Ćmielowa, zadyszkę. Złoty. Fajne zegary stare.
Ten misiek jaka cena? Ile?
Pewnie z 8 zł, 7.
5?
Szósteczka może płacić.
Zobaczymy. Bawaria. Letnik, to nie?
Pojęcie, czego oni się czepiają. Co za pomysły.
Młynki w jakich cenach?
Te większe 40, mniejsze.
A dzień dobry, no tak.
Świętego Ducha zobaczę.
Jak się widzi osobę w innym otoczeniu, w innym przyodziewku,
O.
Te dwie jeszcze bym wziął.
Waza jest tania.
Znaczy ja się tam nie palę, bo się nic nie dzieje zbytnio.
Z sygnaturkami są tutaj bardziej właśnie z tyłu.
Jest tam jeszcze, a ja mam tu niektóre, tam ten kolega tam wziął tą Whitney Houston, to też mam. Mówiłem mu, żebym właśnie sobie wziął tą. A ja tam nie byłem jeszcze, zaraz tam pójdę, nie wiem, co tam jest. Właśnie się pytałem, czy Czesi są, bo tam parę fantów od nich kabelków bym kupił, ale nie wiem, czy oni dzisiaj
A te w jakiej cenie?
Tak?
są.
Tak?
360.
No to zaraz.
Sekundkę.
Ja to zabiorę i te talerzyki przesunę o jeden, dobrze?
Dobrze.
Bo mi też. I tak będzie.
To zabierz tamto i połóż gdzieś z tego, a te małe talerzyki przerzucisz tam.
Za stuwaka.
Jak zawsze po giełdzie, szybkie podsumowanie moich zakupów, co udało mi się kupić. Udało mi się kupić takie rzeczy. Zaczniemy od talerza patery. Zastal. W stanie idealnym. Patera. Talerz do powieszenia. Ćmielowa. Jest tu sygnatura Ćmielów. Ćmielów, Made in Poland. Za paterę dałem 3 zł. Się opłacało. Patera ma miarę 30. Zaraz zobaczymy średnica 30 cm na 30. 30 na 30. Udało mi się kupić jeszcze 3 zdjęcia Niemców. Polaka, który był w służbie niemieckiej z Górnego Śląska, z miejscowości Boguszowice. Imię Karwot, wujek Karwot, Boguszowice. Tutaj pisze: na pamiątkę rodzicom zasyła Wiktor Karwot, 4.7.1943. Coś nie chcę zoomować. 43. Na pamiątkę kochanym rodzicom zasyła Karwat Wiktor Karwot, 18.7.43. Tak się prezentują zdjęcia z Boguszowic na Górnym Śląsku. 3 zdjęcia. Za zdjęcia dałem po 2 złote, to 6 złotych. Później mi się udało kupić dwie książki gwarancyjne. Książka gwarancyjna Polski Fiat. Za dwie książki dałem 5 złotych. Karta gwarancyjna Fiat 125P 1300 pojemność. Tu z tyłu są pieczątki serwisowe. Coś nie można kartki przy Polski Fiat. Myślę, że za 5 zł dwie książki się opłacało. A że lubię wszystkie rzeczy związane z motoryzacją, to kupiłem. Jest Polski Fiat, pieczątki, magazyn, Polmozbyt. Z tyłu ewidencja napraw reklamacyjnych. ASO, ASO, ASO w Opolu.
Dobra, tu jest książka. Teraz FSO Polonez. Książka gwarancyjna. Olej 6TX3 Castrol jakiś. Karta gwarancyjna. Polonez 1600. Kupiony w Warszawie. Sprzedany przez FSO. Wydany dnia 14 miesiąc 10 1991 rok w Warszawie. Salon sprzedaży bezpośredniej fabryki samochodowej. Fabryki z... Jakoś niewyraźnie pisze te pieczątce. Tutaj też podbite. Ewidencja napraw gwarancyjnych. W Katowicach robiona. Przegląd gwarancyjny. Przedsiębiorstwo Państwowe Polmozbyt 40 951 Katowice, ulica Koszuta 13, coś takiego. Tu niewyraźne te pieczątki, że nie można się doczytać. Później udało mi się kupić książkę. Pan chciał 3 złote, ja utargowałem na złoty 50 za książkę. Wziąłem, bo są różne monety i banknoty. Książka niby popularna, ale zbieram banknoty i monety, więc kupiłem złoty 50, to jest jak za darmo. Spis treści. Zobaczymy, co tu jest. Galeria portretów rzymskich cesarzy. Klaudiusz, Neron, Wespazjan, Hadrian, Marek Aureliusz, Karakala. Bilet skarbowy Polski, 1 talar. Są banknoty już, pieniądze papierowe. Tutaj jest matryca do wybijania tego banknotu. Polskie marki, 20 marek polskich, 10 marek w złocie, jedna marka w srebrze i 20 marek w złocie.
Te polskie banknoty. Też mam takie w swojej kolekcji. Tu jest denominacja. W Polsce denominacja złotego miała miejsce w 1995 roku. Za 10 tysięcy starych złotych wypłacono jeden nowy złoty. Do dziś jednak wiele osób rachuje w starych złotych, zamiast setek posługując się milionami. Tu jest pokazane 100 złotych to 1 grosz, 5 tysięcy to jest 50 groszy, 10 tysięcy 1 złoty, 20 tysięcy 2 złote, 50 tysięcy 5 złotych, 100 tysięcy 1 złoty, 200 tysięcy 20 złotych, 500 tysięcy 50 złotych dzisiejsze, milion złotych to jest 100 złotych i 2 miliony 200 złotych. No i książka za złoty 50 w bardzo dobrych cenach. Później kupiłem 4 drewniane miarki razem z kątownikiem niemieckie po 3 złote za sztukę. Kupiłem 4, dałem 12 złotych. Niemieckie firmy UV. Jedną dałem bratu, zostały mi 3. Później kupiłem za 2 złote miśka. Misiek lotnik. Jeszcze raz pokażę, jak wyglądały moje zakupy. No i myślę, że Wam się podobały moje zakupy. Zapraszam na jutrzejszy dzień niedzielny. Będę na giełdzie, zobaczymy, co uda mi się kupić. Jutro zrobię filmik, jak coś kupię. I dziękuję za obejrzenie filmiku. Do następnego, cześć.